Siema, tutaj Łukasz z tej strony. Idę dzisiaj w kierunku młyna, który znajduje się w Ozorkowie. Część mieszkańców pewnie wie, o jaki obiekt opuszczony chodzi. Jest to ruina. Kilka słów powiemy sobie coś na ten temat później. No to wchodzimy na most głównego młynu. Jak widać, most posiada dziury. Lepiej trzeba być ostrożnym. Tutaj dalej mamy jakiś dopływ, pewnie do Bzury, rzeczki, która pewnie płynie dalej w stronę łąk. Zobaczymy tutaj tamę, jaką mamy. No tutaj nie ma żadnej tamy. O, tutaj już jest ten cały budynek starego młynu. Pamiętam, tutaj kiedyś byłem z kolegą. Siedzieliśmy sobie na murku. Walnęliśmy sobie po piwku. I tutaj pamiętam, ale to było chyba jakoś lato. I pamiętam, tutaj kolega się pośliznął i wpadł tutaj właśnie do rowu. O, wtedy myślałem, że będzie problem. Ale niestety nic mu się nie stało. Wyszedł z tego bez szwanku. O, właśnie w tym miejscu jakoś wpadł. Właśnie tutaj. No to my sobie teraz też tutaj zejdziemy. Hop. Zobaczymy trochę, ile to miało pięter. Dwa piętra. I pewnie tutaj już był dach. O. Tutaj część się zawaliła już. I tutaj był parter. A tutaj mamy też dwa piętra dalej dach. Budynek dwupiętrowy. A tutaj mamy już jakiś dom. Może tutaj ktoś mieszka. Może nie. Ciężko stwierdzić.
Tutaj pewnie jeszcze jakieś pomieszczenie było. No to idziemy dalej. Zobaczymy, może wejdziemy z drugiej strony. O, tutaj szyba w oknie pęknięta. A, jednak akurat tutaj nikt nie mieszka, nie ma zasłonek i tak dalej. Więc nie mam obawy, że tutaj wyleci jakiś duży pies. O, mamy tutaj elegancką bramę. O, podoba mi się. Bardzo fajnie zrobiona, zadaszona. Mamy obiekt strzeżony. A wszędzie tak pisze. W większości domach prywatnych. O, siatka rozerwana częściowo. No to wchodzimy, hop. Hop. Będę mówił troszeczkę ciszej, żeby nie zakłócać czyjegoś spokoju. Zobaczymy sobie tylko ten teren, jak to wygląda od strony dziedzińca. No faktycznie nikt tutaj nie mieszka. Przejdziemy się jeszcze kawałeczek. Porozwalane cegły. Trzeba uważać na nogi. O, automatyczna pralka stoi. Ruina. O, tutaj mamy tą bramę od strony dziedzińca. Tutaj jakieś graty. Tutaj musiał być jeszcze jakiś budynek. W tej chwili to jest zadaszone. To może tam jakaś piwnica czy coś.
Drzwi do tej kamienicy są zamknięte na kłódkę. Jak widzimy tutaj kłódkę. Tam dalej jest wejście do piwnicy, też zamknięte na kłódkę. Tutaj jest kolejne wejście. Zobaczymy. No ładnie. Młyn od strony wewnętrznej. Mamy tu podpory. Podpory drewniane. Wyżej wiszące cegły. Tutaj widać nadpalone belki, które podtrzymywały pierwsze i drugie piętro. O, karny kutas na ścianie, tam wysoko. Ale to pewnie wejście tam na górę jest z innej strony. Choć tutaj też tam dalej można by było się wdrapać na to pierwsze piętro. Wychodzimy z tego głównego pomieszczenia. No tutaj jest parter. Tutaj pierwsze piętro i wyżej drugie piętro. I strych. Złamiemy krzaka. Dobra. Wychodzimy. Zamykamy, żeby nie było. Elegancko. No, studnia będzie miała do wody jest jakieś 2 metry. O, otworzyły się drzwi. Powiem szczerze, troszeczkę skoczyło mi ciśnienie.
No tutaj mamy młyn od strony dziedzińca. Cyk, cyk, cyk. Tutaj jest ścieżka wydeptana. Można iść dalej, ale my się pomału zwijamy. Idziemy do wyjścia. Jeszcze jeden chyba cały mur. Nie no, to raczej mur zamkowy to nie będzie. No tutaj wejście do kamienicy zamknięte. Na kłódkę, jak mówiłem wcześniej. Tutaj jakaś komórka. O. A tam dalej już widać trasę. Jak zapieprzają tiry. Dobra. Wychodzimy. Ale krzaczory. Lepiej zabrać ze sobą jakieś używane ubrania, odzież, bo tutaj łatwo sobie podrzeć jakieś dresy czy cokolwiek. Ja akurat nie patrzę w tym kierunku, bo na spontanie wszystko robię, więc za bardzo nie wiem, czy będę szedł do kościoła, czy zaraz będę wchodził gdzieś w krzaki i zwiedzał jakieś opuszczone ruiny. Pójdziemy sobie kawałeczek dalej tą drogą. Tutaj będzie już pewnie wyjazd